Moim zdaniem pozycja rewelacja. Co my tu mamy? Tu jakiś bujak jeszcze. Takie upały, a oni wyrzucają wiatraki. Ludzie, a co to jest w ogóle? Tu widzę, że ktoś marzył o oryginalnych perfumach, no ale coś niestety w życiu poszło nie do końca. To są chyba ziemniaki pieczone. Ludziska, zawijam, zawijam temat. Ja pierdzielę, tam jeszcze jakieś są krokiety. Ho, ho, ho! Co tu się kręci z tymi zabawkami? Słuchajcie, ja tu w ciemną taką uliczkę, no raczej jasna jeszcze jest, wlazłem i patrzę, jakie fajne rzeczy. Dla dzieciaka taki chodzik. Kurde, przecież to musi być droga pozycja. Zobaczcie. Tu się chyba zakręca, żeby nie jeździł. No kurka, on jest prawie nowy. Ciekawe, ile takie coś kosztuje. Czemu ludziska to wywalają? Nie. Moim zdaniem pozycja rewelacja. Co my tu mamy? Tu jakiś bujak jeszcze. Całe szczęście, słuchajcie, że dziecka nie widać. Ja się zawsze przerażony jestem, że mogę gdzieś znaleźć niestety. Taki dla zwierzątek. Ale tu jaki Paw Patrol, zobaczcie jaka ta. Tu się coś odmyka. Patrzcie, jaka wieża wielka. Nie wiem, o co tu chodzi, jak to, co tutaj się, co tu się kręci z tymi zabawkami. Tu się jakoś rozkłada. Ulala, ona jest jakaś... Kurde, chciałem otworzyć te. Nie mogę. Słuchajcie, to się... O, jest. Otworzyłem. Nie wiem, o co tu chodzi. Czy to się jeszcze jakoś... Może to się jeszcze jakoś... Ulala, zobaczcie, co się dzieje. Oni zjeżdżają. To jest jakaś zjeżdżalnia. Kurde, mać, ta zabawka może być, słuchajcie, dosyć droga. Ja nie mam jak się zabrać z tym. O matko, zobaczcie, jaki to jest sprzęt wielki. Nie wiem tylko, czy to jest kompletne. Jak ktoś się zna, weźcie, dajcie znaka. Tutaj coś zjeżdżają. Powiem wam, pozycja może kosztować parę złotych. Dobra, do rzeczy, ale co tutaj jeszcze mamy? Nie wiem, co to jest, słuchajcie. Termometr, zobaczcie, jaki termometr zaawansowany. Dobrze, że wziąłem, ale tu widzę, że ktoś marzył o oryginalnych perfumach, no ale coś niestety w życiu poszło nie do końca tak, jak powinno i zamiast oryginalnych, no to niestety tak się dzieje. Słuchajcie, tak to bywa w życiu. Obczajmy, co tutaj jest, jakieś pełno ciuchów. Słuchajcie, są czapki, są spodnie, śmiało tu się można elegancko, słuchajcie, zaopatrzyć w ciuchy. Wszystko jest jeszcze świeże, no z metkami niekoniecznie.
Ulala, takiego Krzysia to ja jednego miałem w domu, słuchajcie. Oddałem go kiedyś komuś za darmo i możliwe, że on tutaj się pojawił. Konik, pony jakiś, samochody. Zobaczcie, co tu się dzieje. Jakieś lalki. Ho, ho, ho. Nieźle tutaj ktoś temacik przeorał. Ja to w ogóle mam fazę, słuchajcie, na takie samochodziki. Nieźle tu jest przekotłowacony już. Nie wiem, kto tu działa, słuchajcie, nie znam tej osoby. Czy to było tu wykiprowane? Ulala, jakaś folia ochronna. Tam coś jeszcze jest w temacie. Kurczę, tym muszę to, słuchajcie, chyba skitram gdzieś na bok. I ten też jest fajny, można by parę złotych za to przytulić, coś mi się wydaje. Wezmę to, skitram delikatnie. O tutaj, słuchajcie, odkryłem chyba jakąś kontrabandę. Zobaczcie, ile tu kart telefonicznych. Coś się tu musiało na rzeczy kręcić. Ludzie jedyny. Słuchajcie, ja chyba stąd zawijam, bo może się tu zrobić nieprzyjemnie, coś mi się wydaje. Może jakieś telefony znajdę, słuchajcie. Ulala, kurczaki są, patrzcie, ile kurczaków. Ludziska, zawijamy. Filety z kurczaka. Ale mam trafienie, tu jakieś... To są chyba ziemniaki pieczone. Ludziska, zawijam, zawijam temat. Ja pierdzielę, tam jeszcze jakieś są krokiety. Ho, ho, ho! Działamy, działamy, nie śpimy, ludziska. Patrzcie, jakiś towar jest, ale tu trzeba się delikatnie chyba tutaj przestrzeń zrobić, żeby mi łba nie urwało. No słuchajcie, nowe wiadro, patrzcie. I to takie eleganckie, to nie jest jakieś badziewie. Słuchajcie, patrzcie na mopa, jaka zarąbista pozycja. Składane ludzie, muszę coś zrobić z tym śmietnikiem, bo mnie zaraz tu pokręci. Nawet się nie można, słuchajcie, rozumiecie, poczuć jak u siebie, a ja łba to ja nie chcę stracić. Co tu jest w tym kartonie? Tu akurat prosto, ale powiem wam, ten worek, ten śmietnik jest kurczę, nie co ja gadam, ten mop jest zarąbisty. Patrzcie, jaki on jest fajnie składany. Powiem wam, jestem jak gdyby zainteresowany. Tam jest nawet cały mop. Zobaczcie, porcelanę wyrzucili. Tam jakieś kubki są.
Nie ma to tamto, tu trzeba poświęcić parę sekund. Matko, ja myślałem, że tutaj coś pozłacanego, a to kable, słuchajcie. Tu niespecjalnie, hu, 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 czyżby znowu jakaś kobiecina robiła karierę w sprzątaniu i coś poszło nie tak? Wiecie, ile takie coś kosztuje w Polsce? Ja kiedyś takie coś do markizy dokupowałem. Słuchajcie, 100 zł taka korba kosztowała. A to jest nówka funkiel, a już minęło trochę lat, halo. Więc ceny też galopują. Muszę to przestawić. Myślałem w ogóle, że te... Cholera jasna, zobaczcie, patrzcie, ile to trzeba się narobić. Hu, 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 a to co my tu mamy? Patrzcie, tu jest słabo, co? Toster, ale używany, słuchajcie, on nie jest nowy. Ale tu jakieś sosy eleganckie są. Chyba ketchup. Patrzcie, jakie wielkie te. Hot salsa, słuchajcie. Patrzymy na termin, jak coś to zawijamy. No, niestety 3 lata po terminie, więc no, chyba jakaś była restrukturyzacja w tej knajpie. Co tam jeszcze jest? Słuchajcie, chyba sanepid się zdenerwował, wpadł i zamknął lokal. Słuchajcie, jak oni tak rządzili, to ja się nie dziwię. Ale widać, że coś chcieli zrobić, bo słuchajcie, ten mop, nie? Kurde, gdzie jest coś tam władowane? Choroba jasna. Gdzie jest końcówka? Słuchajcie, tu powinna gdzieś być końcówka. Nie ma, jakieś kubki są. Kurde mać. Nie wiem, co mam zrobić. To wiadro jest eleganckie. Ale bez tego lipa to słabo. Ja pierniczę, słuchajcie, ja se myślę, nie mam czym zamieszać, a to wyczepałem. Ludzie, patrzcie, co się dzieje. Ciach. No i słuchajcie, i mamy cały komplet. Ja pierniczę. No ludzie, trochę ścierką przetrę, patrzcie. I to się nieźle sprzeda. Ho, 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 jesteśmy dzisiaj, ludziska, zarobioni. Zarobieni parę złotych. Zawijamy, bo zaczęło trochę lać tutaj. Ulala, obczaimy, co tutaj mamy. Co to za różowiątka? Uhu, co to jest? Takie, patrzcie, jakie fajnie wymyślone te są. Nie no, zarąbiste, składacie se. A jak potrzebujecie, żeby wam tam ktoś nie wlazł girami, żeby dziadostwo, słuchajcie, się nie kręciło koło chałupy, to se rozkładacie. No i no fantastyczne to jest.
Słuchajcie, no lubię taką pozytywną myśl technologiczną. Jeszcze jakiś chyba stół tu wypieprzyli, ale dosyć ostro go poskładali. Ja już tu nie będę się jak gdyby w temacie, ale te kurde słupeczki, powiem wam, wezmę je sobie tutaj skitram, żeby mi żadne lumpy tutaj nie zabrały. Możliwe, że wrócimy po temat. Co tam wczoraj przytargałem konkretnego, proszę państwa. Wiecie co, wziąłem tego mopa, ale już jestem podłamany, ile ja mam w domu mopów. Zobaczcie, takie coś dostałem w prezencie. To jest po prostu dramat. Ja tego jeszcze ani razu nie użyłem, bo to jest... To coś ma wyglądać, słuchajcie, to ma wyglądać, ale nie pracować. Nie wiem, nie chcę źle oceniać tego urządzenia, ale moim zdaniem to jest totalny badziewie i naciąganie klienta. A tam może ten wiadro jeszcze jest akceptowalne, ale powiedzcie mi, to jest jakiś żart. Ja kiedyś miałem miotłę z takim czymś poskręcanym, słuchajcie, raz przydusiłem do podłogi, po prostu rozlazło się, no totalne badziewie. Dobra, wracamy do gwiazdy naszego dzisiejszego odcinka. Te wiaderko, stan, no jak widać, wydaje mnie się, że nie ma dramatu. Spodobało mi się, że wydaje mi się, że ono jest nowe. Zobaczcie, tutaj się robi karuzela, karuzela i fajnie, że się składa, więc mniej miejsca zajmuje. No i tak ono się prezentuje. Nie wiem, co myślicie. Tutaj jest lekkie otarcia, nie wiem z jakiego powodu. Możliwe, że ktoś, słuchajcie, chciał umyć podłogę, ale się wściekł i kopnął. To ja się nie dziwię, bo też niekiedy jestem w tym stanie, ale wydaje mnie się, że tylko... Nie wiem, czy to do pralki można, słuchajcie, wrzucić. Dajcie znać. Może to się jakoś tutaj roztwiera. Tego kota, nie wiem, kot, mopa, to się mop nazywa. Ale zobaczcie, jak to w ogóle jest, nie wiem, możliwe, że to jest jak mokre, to wtedy wlezie tutaj tak jak gdyby. No możliwe, możliwe, więc nie będę tutaj źle oceniał. No i ta wirówka, ach, no z tym kijem, no już jest, powiem wam, lepiej. Jest zdecydowanie lepiej niż tutaj. Ale powiem wam wszystko. Powiedzcie mi, w jakim celu to nam jest w ogóle w życiu potrzebne, jak my posiadamy coś takiego. No przecież to jest chyba idealne wiadro. Można przydusić, to się nie złamie. Akurat ja mam chyba jakieś lepsze. Też, słuchajcie, znalazłem gdzieś tam na wystawce stało. Nie wiem, czy to jest Flash jakiejś firmy. Myślałem, że to Vileda, bo Vileda ogólnie naciąga tak tymi swoimi produktami. No nie chcę mówić, że dziadowskie mają. Dziadowskie, bo mają dobre, mam chyba suszarkę i coś tam miałem.
Kosztuje, słuchajcie, kosztuje, no ale produkt premium musi kosztować. I mi się wydaje, że najlepsza jest taki, ale wiecie, jak nie macie chęci do sprzątania, to nawet, nie wiem, one by miały lasery, halogeny, nie wiem co jeszcze, drinka by robiły, to one niestety same nie posprzątają. No takie jest moje zdanie. Nie wiem, co myślicie, ja je i ten, i ten będę musiał sprzedać, mnie się wydaje, a zostawiam sobie jednak te wiadro. Nie wiem, można by zrobić test podłogi, które lepiej myją, ale słuchajcie, dzisiaj troszeczkę, żebym wysprzątał, zobaczcie. No pochwalę się, pochwalę się, bo są na tym kanale jednak osoby, które kole w oczy, jak jakiś paproch leży tu i ówdzie. No jest, proszę Państwa, jest posprzątany. No na pewno nie tak jak u Was, no to na pewno nie, to nie ma o czym mówić, bo przecież ja wiem, że o rany jedyny, no z jedną ręką chciałem wam zaprezentować, jak się fajnie te wytegowują ludzie. <laughs> Muszę użyć trzeciej nogi. Nie, nie, nie. To nie była ta, co myśleliście. Słuchajcie, to nie była ta, co myśleliście. Dobra. Ogarnąłem, powinno się jeszcze wytegować. No zobaczcie, tak to wygląda. To jest chyba lekko używane, ale myślę, że znajdzie to swojego jakiegoś adoratora, któremu to będzie potrzebne. Mi się wydaje, że to jest jako słupki może być taki, że wiecie, coś tam się wydarzy, żeby ludziska nie wlazły, no bo niekiedy wiecie, jak to jest z ludźmi, agresywne pchają się, a tu postawicie słupki takie rażące, więc wiadomo, to jest stop, mordę z daleka. Czajcie, o co chodzi, nie będę wam tłumaczyć, bo wiecie, o co chodzi. Dobra, kończymy, kończymy na dzisiaj. Proszę Państwa, co myślicie z tymi mopami, bo jestem naprawdę ciekaw, jakie wy macie w domu. Czy też uwierzyliście reklamie, że wy potrzebujecie, no że niezbędny wam jest mop, który się obraca, czy jednak jesteście tradycjonalistami, tak jak ja, i wystarczy taki zwykły mop. A niektórzy to podejrzewam, że jeszcze mają, słuchajcie, nie mogę zaprezentować. Kiedyś to się w ogóle miotłę i szmatę na miotłę się nakręcało. Dokładnie tak było. Szmatę, słuchajcie, braliście taką starą, jeszcze ten smród tej szmaty był taki konkretny, że jak się ją wyżynało. O, ciekawe, czy w ogóle wiecie, co znaczy wyżynanie szmaty. To się robiło <laughs> zawsze, słuchajcie, i te szmaty tak śmierdziały, no ten zapach pamiętam do dzisiaj. Oczywiście tam, wiecie, za dzieciaka to też nie miałem bardzo doświadczeń z tymi szmatami, <laughs> ale ten zapach na pewno utkwił mi w pamięci. Dobra, pozdrawiam, słuchajcie, życzę wam miłego dnia. Nie wiem, czy słonecznego, bo ponoć upały w Polsce, więc nie wiem, nie będę grzeszył za mocno.
Bo w Anglii niestety, niestety bądź stety zrobiło się chłodno. Ja uwielbiam, jak jest chłodno, wolę, jak jest chłodno, niż tak, słuchajcie, że dupsko mam odparzone cały dzień, czajcie, o co chodzi. Trzymajcie się.